Halo, halo, halo! Piękny, słoneczny dzień dzisiaj mamy, więc jest energia do jazdy. Jak startowałem? Pobudka dzisiaj była o godzinie 4:20, więc tak pół na pół mogłem się wyspać, ale odżyłem, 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 wystartowałem, to odżyłem. Poleciałem do Warszawy na Żoliborz, okolice Arkadii, dokładnie Powązki. Miałem rozładunek na budowie i bardzo dobrze, że w piątek się nie udało. Znaczy, że zadzwoniłem wcześniej, że w ogóle zadzwoniłem, a nie pojechałem w ciemno, bo mieli jakąś zepsutą maszynę, więc i tak by mnie nie rozładowali i tak, a tylko bym stracił 3 godziny i kilometry. Więc super, że zadzwoniłem. Dlatego zawsze warto dzwonić do firm i mówić się, że będzie. Nie mam jak to im zjechać. Dobra, zrobię tak, bo solówką, a podziękował rączką, więc to lubię, to lubię. Ciekawe, czy tylko teraz zwolni, bo ja trzymam tempomat na 8,4. Dobra. Schowałem się, tempomat z powrotem zapięty. Więc tam bym nie był rozładowany. Dzisiaj tak mozolnie to szło. I z Żoliborza poleciałem na załadunek nawozów do Ożarowa. Zobaczcie krótkie ujęcie, jak to było załadowane, jak to mam załadowane. Jak to mam załadowane. Co do pasów, spięte mam wszystko i tutaj kwestia sporna, bo sporo osób mówi, a nie spina się palet i w ogóle. Powiem wam tak, jeździłem na burtówce wcześniej, no na szmacie tak zwanej. Kto mnie obserwuje, to wie. Tam naprawdę mało rzeczy spinałem. Tutaj nie straciłem nawet minuty, no może straciłem 20 sekund ostatnie na zapięcie ostatniego rzędu palety, więc 20 sekund i mam spięte wszystko i w razie czego nie będę się przejmował, czy ktoś mi wyjedzie, czy nie. Zawsze to będzie jakaś asekuracja. Dwa razy stretchem są owinięte te palety, nie są klejone te worki, więc to się wszystko ślizga. Nieraz, no już się z tego śmieję, bo ja już się przyzwyczaiłem i może nie mogę powiedzieć, że nie lubię słuchać starszych kierowców, ale bo dzielą się po prostu też na kilka grup ci starzy kierowcy. Jedni chcą dla ciebie dobrze i ci podpowiedzą naprawdę dobrze, a drugi do ciebie podejdzie i powie: łe, ty to spinasz? Nie ma mowy, ja tego nie spinam. Odchodzisz, patrzysz, a on za chwilę spina wszystkie palety. No są i tacy, no albo są też tacy, co się najwięcej odzywają, a nigdy z tym nie jeździli. Nie wiem, ja spinam, dla mnie to nie jest strata czasu. Chwila, moment, pas przerzucić. A no jestem pewniejszy, pewniej się jedzie, prawda? Nie ma tłumaczenia później głupiego, że ktoś wyjechał czy nie wyjechał, więc warto spiąć jednak ten ładunek. Mówię, jak jeździłem na tej burtówce, nie spinałem prawie nic, tylko płyty. I niby się udawało, ale też można powiedzieć, przyszedłby kiedyś moment do czasu, więc tutaj wolę na tej firance zapiąć i mieć z głowy, mówię, nie tracę żadnego czasu, przerzucić kilka pasów w trakcie, to jest i tak to ładuję, i tak to ładuję, więc chodzić z rękoma w kieszeniami dookoła nie ma sensu, przynajmniej to jest moje zdanie. To załadowałem. To pewnie możecie zauważyć różnicę, wymieniłem sobie pokrowce na siedzenia. Czy to był dobry wybór? Wcześniej w Mercedesie jak jeździłem, nie miałem pikowanych, ale chciałem mieć bardzo pikowane ze względu na to, że pasowałoby tutaj wymienić podłogę na beżową właśnie, tak samo, bo ta czerwona mi tutaj nie pasuje, jest już trochę zniszczona przez kierowcę chyba, co jeździł przede mną, nie wiem. I pasowałoby ją wymienić i dlatego szukałem pikowanych, żeby pasowało, ale czy jestem zadowolony z zakupu tych pokrowców? Niezbyt. Nie pasują, w Mercedesie mi pasowały idealnie, były dopasowane. Te nie pasują idealnie, po prostu no nie wygląda to tak, jakbym chciał, tak powiem, więc należało się kupić po prostu niepikowane, może by nie było tego błędu. No ale nic, teraz to już po fakcie. I pomykam sobie z tym na dwa rozładunki. Dzwoniłem tutaj do kobiety, bo nie jadę do rolników, ale jadę do firm. No i w tej pierwszej firmie rzucają tylko do 16. Prosiłem tą kobietę, żeby jakoś tam zaczekali, czy nie może ktoś przyjechać, bo dopiero jutro od 8 pracują. No i walczyłem z nią zawzięcie, żeby ten rozładunek był dzisiaj. No i kazała jeszcze później zadzwonić, zobaczyć, co da się zrobić. Powiedziała, że no dzisiaj nie obiecuję, ale najwyżej ktoś jutro rano przyjdzie wcześniej mnie rozładować niż przed tą 8.
No też to by było jakieś dobre rozwiązanie niż stać tam do 8, ale mam nadzieję, że uda się rzucić jeszcze to dziś. Miejscowości to jest tak, Złota i Wodzisław. Co dalej? Nie wiem. Ale poczekajcie i się dowiecie. No już trochę odskoczyliśmy od tych naszych rozładunków, o których wiedzieliście. Więc rozładowałem dzisiaj rano drugą rzutkę dopiero. Poleciałem na pusto na Chrzanów, dość spory podlot. No ale nic, w Chrzanowie załadowałem z marszu. Udało mi się, ponieważ na mnie czekali. Udałem się na Wieluń, na pierwszą zrzutkę. No tak, ciężko powiedzieć, pół na pół. W miarę poszło sprawnie, w miarę nie, ale no zdjąłem większą część towaru i lecę na rzutkę do Poznania, no można powiedzieć Poznania, okolic Stęszew i druga też Stęszew, Zamysłowo, praktycznie w tych samych miejscach zrzutki. Aktualnie jestem w Sieradz Południe. Do celu 192 nie dojdę dzisiaj, bo już mam sporo wyjechane, więc ładny przebieg dzisiaj wejdzie. Fajnie, fajnie, bo jestem zalatany. Zalatany jestem, spać się nie chcę. To człowiek, no, czuje, że żyje. Ja nie lubię, jak jest a to rozładunek, się czeka, stoi. Ja lubię jechać, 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 żeby cały czas coś człowiek robił. Zjeżdżam sobie na Kalisz, z Kalisza na Jarocin i tamtędy sobie będę wbijał na obwodnicę. Ale to was będę informował, jak tam sytuacja wygląda z tymi rozładunkami. Trzymajcie się. Kręciłem się od rana po Stęszewie i okolicach, ale uciekłem na Grodzisk Wielkopolski i stąd pomykam sobie na miejscowość Kamyk, okolice Częstochowy. Powinienem dzisiaj dojechać, przynajmniej będę się starał tam dojechać. Niestety firma już nie pracuje. Jutro najprawdopodobniej od 7, 8 trzeba będzie zadzwonić, no albo jak dojadę na miejsce, to już po prostu przekonam się na własnej skórze. Wczoraj mędrkowałem, mędrkowałem, no i miałem gdzieś pauzować po drodze, ale doszedłem na czasu na styk. No wypstrykałem się, 2 minuty mi zostało jazdy wczoraj, żeby się ustawić, bo podjechałem pod firmę. Nie chcieli mnie wpuścić, bo już nie pracowali, więc wyleciałem. Orlen był zajęty tam przy rondzie.
I uciekłem pod bar. Stałem pod barem, rano się podstawiłem, byłem pierwszy na firmie. I jakoś to się udało, w miarę wszystko sprawnie poszło. Poczekałem na zlecenie, dostałem zlecenie na ten Grodzisk. No i byłem na tej firmie, co dostałem na Grodzisk, to byłem jakiś czas temu tam byłem jeszcze w innej spedycji, jak jeździłem Mercedesem i miałem dzisiaj porównać, bo stałem pod tą samą rampą i wtedy też nie było kolejki, a długo czekałem, ponieważ po prostu no tak jakby za wcześnie przyjechałem. Jestem szybszy niż komputer, bo nie mieli mnie jeszcze w zleceniach. Towar prosto z produkcji szedł. No i zabrałem ten towar prosto z produkcji właśnie do Kamyka. Jestem w trakcie, 240 mi pokazuje. 1,45 niestety, szkoda, szkoda, więc gdzieś tak przed 21 na 21 dopiero będę w Kamyku. Trochę późno, ale nic. 8,6 na tempomacie. Pusto, pusto, na razie w miarę jest pusto. Piąteczką sobie pomykam. Tu kolega będzie szybszy przed nami, bo nie wiem czemu wskakiwać na lewy. Czy nie? Będzie szybszy. A, tandemem sobie pomykam. No dobra, trzymajcie się, do jutra. Dzisiaj mamy środę. Zobaczymy, co tam nam na jutro spedytor wymyśli. Wrocław 59, Trzebnica 36, Lubawka 167. Spójrzcie, tylko zamówiłem sobie prywatną piaskarkę, więc leci przede mną i żebym miał bezpiecznie i się nie ślizgał, to całą drogę sypie mi piaskiem. Nie no, tak poważnie to muszę ją wyprzedzić, bo nie dość, że ta prędkość nie jest zbyt dobra, to jeszcze sypie na mnie. Ale tam miałem pod górkę, tu mam z górki teraz, nie widzę te światła w tym Volvie, to naprawdę dają się we znaki. Dobra, lewy, próbujemy.
Moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the
Mamy 19:35, czwartkowy wieczór. Mamy czwartek. No i niezbyt to jest dobry dzień. Z rana rozładowałem kamyk. Dość zły byłem, ponieważ podstawiłem się wcześniej. Tak, najpierw zadzwoniłem przez telefon, powiedzieli, że od 6 mogę podjechać na wagę. Przyjechałem, broń Boże, przed 8 nie wjadę, nie mam sensu, nie mam po co się budzić. Dobra, i tak się ja wstaję zazwyczaj wcześniej, bo ja wstaję o 5, tak czy inaczej. No nie mogę dłużej spać, choćby nie wiem co.
I wstałem wcześniej, no i dobra, przychodzi do kabiny ochroniarz, żebym wjechał na wagę. Myślę sobie, super, no jest godzina tam 6, ja na wadze. No i tak huk, jak stanąłem na tej wadze, tak półtorej godziny na wadze stałem. Bez zjazdu, półtorej godziny stałem na wadze, po prostu. Bo nie mieli mnie gdzie ustawić. Z odśnieżaniem placu była tak samo tragedia. Musiałem się tam nieźle nagimnastykować, żeby, nie wiem, czy ktoś mrygał, ale bo tak delikatnie zjeżdżałem, może o to mu chodziło. I musiałem się na tym placu pogimnastykować. Dostałem zlecenie, 30 km jakoś podlotu, miejscowość Poczesna. No i tutaj się zaczęło, bo się wkurwiłem. Sorry, że tak brzydko mówię, ale no trzeba nazywać rzeczy po imieniu. Jeśli tak było, to tak muszę powiedzieć, że było. I 120 km rozładunek. Prawie wszystko do spięcia pasami, bo te worki to się rozpadały ze starości. Brudne to wszystko było, mogę powiedzieć bez problemu, co to było, bo to był węgiel, ekogroszek dokładnie. Wszystko się to rozpadało, nie było zbyt kolorowo. To rozładowałem w Kędzierzynie, dobrze, że się to udało rozładować. I poleciałem ładować do Kędzierzyna. Tak samo, wszystko do spięcia. Palety załadowałem. Palet, nawet nie wiem, wiecie, że nawet nie wiem, ile palet wziąłem? Nie no, chwila, moment, bym się zastanowił i bym wiedział. Ale dobra, załadowałem palety i lecę z tym też na mega jakąś wiochę. Tutaj wam nazwy nie powiem. Ja rozładowałem i tak, miałem rozładować jako drugi w kolejce, ale podjechałem pod firmę jako pierwszy. No tam facet później przyjechał i mówi, czy kolejki, że nie widzę, że jest kolejka. Kurwa, nikogo pod firmą rano nie było, on do mnie mówi, czy nie widzę, że jest kolejka. No to się zacząłem do niego burzyć, że trzeba wstawać wcześniej, a nie spać do 10, przyjechać sobie 4 km czy 5 skądś i mówić się, że jest się pierwszy w kolejce, więc jako pierwszy to rozładowałem. Nawet nie miał nic do gadania. Tamten z firmy chciał go wziąć, o kuźwa, nieźle. Tamten z firmy chciał go wziąć jako pierwszego, ten, nie wiem, ala właściciel, kierownik, kto to był, nie wiem, czy taki znajomy, ale no nie dałem się. I lecę ładować do Opola. Z tym już najprawdopodobniej lecę na dom, bo awizacja jest późno w poniedziałek. Tutaj spedytor mnie poinformował, że nie ma szans na rozładunek dzisiaj, czyli w piątek. Więc mam nadzieję, że uda się załadować szybko awizację na załadunkową mam na godzinę 11. Ale no mam nadzieję, że nie odstoję, bo daleko jest do domu, daleko do domu. No i lipna droga, znaczy lipna. Przez pewien okres będzie się korkowało tam Częstochowa, Radomsko.
Tam zapewne będzie ciasno. Lecimy na dom, lecimy. Jeszcze mi zostało 380, 70 km, sorry. 370 km dzieli mnie od domu. Więc późno, późno na 20, w piątek gdzieś będę, jak nie później. No niezbyt mi się to podoba, bo nie wiem, przebieg będę miał ładny, bo coś chyba ponad 2000. Tak mi się wydaje na oko. Nie, ponad 2 na pewno, 100%. Pomykam sobie z Opola, kierunek Częstochowa, Radomsko, w Radomsku pewnie 45. No myślę, że mi powinno starczyć czasu. Tam 45 na jakiś obiadzik i już do domu na strzała. Mam nadzieję, że droga się będzie fajnie układała. Tam za Częstochową na tych zwężkach nie będzie bardzo się korkowało. Tutaj kolega teraz trochę podgonił z tym lekkim gabarytem, bo wcześniej wlekliśmy się 70. Na razie się w miarę układa. Trzymajcie się. O, nie chcecie kredytu? Chwilówka. Dobra, ja już rozbudzony. To trwało tylko chwilę. Nie wiem, czy jakaś może grypa mnie dopada i dlatego tak. O, też to było dla mnie dziwne, żeby mi się jazdy nie chciało. Ale już mi się na nowo nawróciło i depczemy, depczemy w pedał. 53 km do domu. Powrót przewiduję no, po 21, 21:30, coś takiego. No późno, późno, no. Ale nic na to nie poradzimy. Tak jak mówię, ponad 2000 wpadnie jakoś w tym tygodniu. Nie jest źle, nie jest rewelacyjnie. Czasem wspominam czasy poprzedniej spedycji, gdzie robiłem dość konkretne naloty. Zresztą kto mnie śledzi od dawna, za czasów Mercedesa, to zapewne widział, że lataliśmy tam przepiękne strzały, ale to nic. Marzy mi się takie wyzerowanie dosłownie z sił, żebym po prostu mógł siąść i przez 6 dni latać tyle, aż żebym żygał jazdą, żebym się w końcu uspokoił i żebym nie był taki nerwany na tą jazdę, że jechać, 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 jechać i nienawidzę stać. I dla mnie przestój to jest taka męczarnia. Teraz pomyślcie sobie, że długie miałem. Zobaczcie, co się dzieje na tych krótkich. Oczywiście nie mam górnych halogenów włączonych, bo bym ich pooślepiał. Po prostu na chwilę skupiłem się na nagrywaniu.
Ale osobówki nawet ogólnie, to nie ma różnicy, są tak słabe światła w tym Volvie, że to nie ma... Teraz jak jadę na długich, tak jakbym jechał na normalnych, zwykłych, więc... No i ale się wyrwałem z rytmu. Marzy mi się to, żebym siadł i opór, opór, żeby dziesiątek było mało, żeby dziewiątek było mało, żebym jechał, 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 żeby ta jazda mi się przejadła i był koniec. Nie no, ale wątpię, że takie czasy nastaną. A tymczasem żegnam się z wami, zapraszam was od poniedziałku, albo inaczej, zabieram was w poniedziałek znowu w trasę tygodniową. Od rozładunku w Warszawie będziemy zaczynali. Was zachęcam do zostawienia łapki, do zostawienia suba, bo to też ważne, żeby być na bieżąco, co się tam w trasie u mnie dzieje, gdzie latamy, jakieś nowe ciekawostki, informacje. I ustawcie sobie dzwoneczek, żebyście otrzymywali powiadomienia oczywiście o najnowszych filmach. A tymczasem do poniedziałku.